Witajcie 4 kwietnia. Dzisiaj przypomnienie fragmentu Ewangelii Świętego Łukasza. Gdy szli drogą, powiedział ktoś do niego: pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: lisy mają nory, a ptaki gniazda, tylko Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy położyć. No właśnie. Czy Jezus tutaj obiecuje, że ta droga jest prosta? Że ta droga jest łatwa? No, wręcz przeciwnie, w końcu mówi, że Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy położyć, prawda? To znaczy, moi drodzy, że my idąc za Jezusem nie możemy oczekiwać spokojnej drogi, bo kiedy się przyjrzymy Ewangelii, to widzimy, że tak naprawdę Jezus nigdy nie stoi w miejscu. Więc często się zdarza, że mamy pretensje do Boga, kiedy w naszym życiu ciągle się coś dzieje, ciągle nie możemy zaznać spokoju, ale to jest właśnie szlak, którym On nas wiedzie do zbawienia. Czy wiedząc to, nadal tak ochoczo chcesz za Nim pójść? Bo właśnie na tym polega miłość, na poświęceniu własnej wygody i własnego komfortu. On już to zrobił, bo doszedł za nas aż na Golgotę. A ty boisz się wyzwań, bo trzeba zmierzyć się z trudem, z niewygodą, z wyzwaniami, wysiłkiem. On się tego nie bał. Aż do najwyższej ceny. A ty? Pomyśl o tym dzisiaj. Dobrego dnia.